Przyszła poczta. Co tam masz?
Ale dziwne, nie prenumerowałem przeglądu żyjących lepiej. Wow!
Wow!
Niesamowite fotki ludzi żyjących lepiej.
Oddawać! Podkradacie pocztę?
A skąd ci państwo biorą to bogactwo?
To przedsiębiorcy zajmują się sprzedawaniem.
Przyjacielu, już wiem! Zostaniemy przedsiębiorcami! Szybka odpowiedź. Gdybyś mógł mieć wszystko, to co miot? Coś, za co się płaci.
Batonik!
I to jest świetny pomysł! Dzień doberek panu. Miałby pan chęć na czekoladę?
Czekoladę? Powiedziałeś czekoladę?
Tak jest. Z orzechami lub bez.
Czekoladę? Czekoladę? Czekoladę! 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 Czekoladę!
Tam to się nie liczy. Teraz na serio, pierwszy krok. Dzień doberek! Czy kupiłby pan czekoladę?
Nie tak powinno się nosić towar. Żaden szanujący się handlowiec nie rusza do pracy bez tego. Ale marnuję tu czas. Pugilares wam niepotrzebny.
Potrzebny!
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 Na razie, chłopcy, udanych łowów. <laughs> Dekle.
Spróbujmy tu.
Tak?
Czy to nie pan sprzedał nam pugilaresy?
Nie, raczej nie. Ale widzę, panowie, że macie ich całkiem sporo. A że wyglądacie mi na sprytnych gostków, to chyba przyznacie, że przydałby wam się pugilares na pugilares.
Tak, 20.
Nie czaję, gdzie popełniamy błąd. Innym to wychodzi, no weź sam popatrz.
Jedz pąklo chrupki, bo są pyszne.
A jak wiadomo, nie są pyszne.
Gdyby nie naginali prawdy, to by im tyle nie schodziło.
Oczywiście! Też musimy nagiąć prawdę.
Czekoladę!
Tak!
Witamy młodą panią.
<laughs>
Sprzedajemy czekoladę. Zastaliśmy rodzica.
Mamo!
Co? Czego tak wrzeszczysz? Nie możecie się wszyscy doczekać mojego zgonu?
Sprzedają czekoladę!
Sprzedają czekoladę?
No!
Czekolada. Pamiętam, jak ją w ogóle wynaleziono. Skończone paskudztwo!
Ale ta nie służy do jedzenia, tylko...
Trzeba natrzeć nią ciało, zapewnia długowieczność.
Nie, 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 nie.
Długowieczność mówisz? Poproszę. Chodź, leniu patentowany.
Nienawidzę was.
<laughs> Tak im się zrobi nas szkoda, że wykupią cały zapas.
Czym mogę wam służyć?
Dzień dobry, kupi pan czekoladę? Zbieramy na operację.
Jaki ten świat mały. A wam, chłopcy, co dolega?
Mamy uraz głowy i krwawienie wewnętrzne.
Ech, niektórzy mają szczęście. Ja mam kości ze szkła i skórę z bibułki. Co rano łamię nogi, a popołudniami ręce. Nocami wije się w agonii, a szatak serca urywa mi film. Och, nie! Au!
Chodź, pomóżmy mu. Ostrożnie, kładziemy powoli.
Au!
Biedny człowieku, może coś, cokolwiek możemy dla ciebie zrobić?
Tak, jest jedno. Przez fatalny stan zdrowia mnóstwo kasy wydaję na lekarzy. Jakoś wiążę koniec z końcem, sprzedając czekoladę. Uroczy młodzieńcy. Serce mi się kraje za każdym razem, gdy udaje mi się nabrać takich słodkich naiwniaków. <laughs>
Spójrzmy prawdzie w oczy. To porażka.
Ja mogę z tym żyć.
Chodu.
Czekolada! Od rana próbuję, chłopaki, was dopaść. A teraz, skoro w końcu was dorwałem... Sprzedajcie mi resztę czekolady.
Dobry wieczór. Stolik dla jednej osoby.
Przepraszamy, ale w dniu dzisiejszym mamy imprezę zamkniętą.
Kogo stać na wynajęcie całego lokalu?
Dwóch zamożnych przedsiębiorców z paniami.
Mówcie, słodziutkie, od jak dawna się znacie?
Co?